Mam kilka już takich fotografii.
Mhm.
Nawet dzisiaj takiej troszeczkę.
My jesteśmy w stanie zrobić właśnie i ładne zdjęcia, i dobre klipy reklamowe, a w pani branży zdecydowanie jest to coś, co będziemy, szczerze mówiąc, mogli łatwo nawet rozreklamować. To, co właśnie słyszeliście, to kolejny klient, którego pozyskaliśmy do obsługi social mediów. Łup, łup. Chodzi o to, że zajmujemy się robieniem zdjęć, filmu i obsługą social mediów. Instagramy, Facebooki, TikToki, YouTube różnych marek, firm. Są to firmy, nie wiem, gastronomia, restauracje, fryzjerzy i inni, którzy po prostu nie mają czasu lub nie wiedzą, jak to ugryźć. A my się zajmujemy tym kompleksowo, czyli robimy zdjęcia, robimy filmy i wrzucamy to wszystko, gdzie należy, żeby oni mieli jak najwięcej klientów. Także polecam się, zapraszamy serdecznie, obsługa social mediów. Kontaktujcie się priv na Instagramie albo na mailu kontakt@fotojan.pl. Yo. <laughs> To lecę. Siemaneczko, witam was serdecznie, jesteśmy w Redzie, dojechaliśmy do Piknik Burgera, których już znacie. Idę zrobić zdjęcia i się najeść. Wziąć ci plecak? Proszę bardzo, nie ma problemu. Co, a schować ci nie chcesz tego?
No.
A bo ty robisz tym, <laughs> a ja robię tym. <laughs> Póki nie pada, to nagrywamy coś, bo ogólnie podobno od dzisiaj będzie brzydko. Zresztą jak tak patrzę na niebo, to tam jest ciemno, więc rzeczywiście pewnie będzie brzydko. To jest nasza gwiazda główna, dzień dobry.
Dobry, cześć.
Siema.
To jest szef kuchni w Piknik Reda. On bardzo robi dobre jedzonko. Ja bardzo polecam, które będę zaraz jadł.
Będę go zjadł.
Więc będziecie mogli zobaczyć po mojej minie, czy rzeczywiście jest dobre.
Tym stałym Mustangiem, jak wolno jechałem, bo chciałem tylko tą Toyotę GR zobaczyć.
No. O, no.
Ona zajebista jest, no.
One są mega podobno właśnie. Chciałbym się nim przejechać. Chcieli mi dać właśnie na jazdę próbną, że mógł sobie wziąć, ale oni powiedzieli, że właśnie teraz na nowo zaczęli je wydawać, bo stwierdzili, że jest taki duży popyt, że zaczęli znowu produkować.
No. A są jeszcze?
Jak ja lubię tę robotę. Było smaczne. Już nie widzicie, co było smaczne. Ale przykładowe zdjęcia, które robię dla piknika, możecie zobaczyć właśnie teraz na pełnym ekranie 4 foty. I znowu moja gęba. No, tak wyglądają mniej więcej zdjęcia, które robię dla piknika i dla innych firm, także polecamy serdecznie, obsługujemy social media, robimy zdjęcia i filmy i w ogóle. Już to mówiłem, prawda? Mówiłem. To jedziemy dalej teren, yo. Gdzie tam w stoczni są te takie terminatory? Spróbujmy to wygooglować, a potem jedziemy nagrać TikToka. Dobra, to nie jedziemy do tej figury terminatora i tak dalej, bo nie mamy aż tyle czasu, bo Kowal dzisiaj jedzie na koncert. Myślisz, że możesz latać dronem? To jest kolejna rzecz. Czasami tak jest, widzisz, dojedziemy gdzieś i nagle, ach, i nie możemy latać dronem.
Przytrzymam? O.
Mam
Ale jak będziesz skręcał, to chuj, nie?
nadzieję, że nie rysujesz mi plastiku, jak tak wszystko troszkę.
A, no ciekawe.
Tak chamsko rysujesz, zamiast go podnieść.
Ej, a wiesz co? Mam...
Pomysł.
Tego dźwięku nie może być.
A, okej.
Odpalę ci TikToka, Kowal. Musimy nagrać. Taki jest teraz trend. I nagrywamy trend do tańczenia z drona, do tej muzyki, której nie mogę odpalić, bo YouTube mi to zablokuje. Także lecimy z tematem. Wyglądało tak. Tylko nie wiem, czy dam radę, bo ja zamierzam stać tu. Mam nadzieję, że nie rozwalę znowu Mustanga, <laughs> jak wcześniej dach rozwaliłem, bo klienci leżeli. Nie dość, że już raz miałem taką wpadkę, że parę młodą położyłem na moim dachu i powiedziałem, o, zrobimy fajne zdjęcie z drona. No fajne zdjęcie może i wyszło, ale no, dach już trochę ucierpiał i musiałem zapłacić no, ładnych kilka tysięcy złotych za to, żeby wyciągnąć wyjątki z dachu. Kilka tysięcy. Nie mogę powiedzieć dokładnie ile. Ale ogólnie bardzo polecam tego pana. Nie wiem, gdzieś tu się pojawia.
Nagrywałem, ale do vloga, bo kurwa ja nagrywam milion rzeczy naraz.
No tak, ja wiem, no.
<laughs> A to jest i tak za mało. <laughs>
<laughs> No dobra, to robimy tak, że to będę wyciągać.
Mobbing! Pomoc. Ja? Ja?
Jak się włącza nagrywanie? A ja nagrywam, okej. <laughs> Masakra. No tak wieje, patrzcie, jak on krzywo lata, bo jest tak mocny wiatr. Dron ledwo, ledwo trzyma się na tym wietrze, naprawdę. Tak trochę ryzykujemy. Dla TikToka. Ja jebie. O, widzicie? Patrzcie! Tu. O, zdarło mi delikatnie. Bo tutaj, o, śmigło było i on tak wylądował się, zsunął tutaj i zaczął, o, chroboczeć mi tutaj. A potem ty mi podasz aparat. Ja będę tańczył z aparatem.
Dobrze. A on jest w bagażniku przypadkiem?
<laughs> Podasz ten aparat. <laughs> Ja wiem, specjalnie schodzi. Okej. To co wyszło? Udało się, myślisz? <laughs> O Boże, jestem ciekaw. Jeżeli ten TikTok wyszedł, to możecie go zobaczyć właśnie teraz na TikToku. <laughs> Zapraszam na mojego TikToka. Mateusz Podobły Strelau. No i mamy takiego farta, że dosłownie teraz 3 minutki zanim ruszyliśmy od tego miejsca, gdzie nagraliśmy, 2 minutki nawet i patrzcie, co się dzieje. <laughs> Co mogę powiedzieć? Auto do wynajęcia.com. Mustang do ślubu, BMW do ślubu, Mini Cooper, dostawczaki. Zapraszam serdecznie.
No.
Powiem wam, że się trochę przyzwyczaiłem do tej mojej łysinki, takiej pseudo-łysinki, no bo w sumie ja się golę tak teraz na 1-2 mm i fajnie jest. Teraz idę właśnie do fryzjera, bo trzeba mi je zgolić, bo tu już są takie za długie, tu gdzie tak bardziej łysieje, to tak trochę mniej ich mam, więc tak wszędzie wyrównujemy na 1-2 mm, jest git. Serdecznie polecam mojego dobrego ziomka Backhair Studio w Wejherowie. W ogóle beka, bo nazwa Backhair Studio, bo on się nazywa Tomasz Bekier. No a Backhair to wymyślili moi obserwatorzy. Ogłosiłem na Instagramie, na stories, na Instagrama zapraszam. Macie jakiś pomysł, mój znajomy otwiera swój własny salon fryzjerski. No i ludzie pytali, jak on ma nazwisko i tak dalej. No i wyszło, że 3 osoby chyba zaproponowały Backhair Studio. Tomaszowi się to tak spodobało, że od razu to daliśmy. I tak powstało dzięki moim obserwatorom Backhair Studio. Po prawie, nie wiem, godzinie czy półtorej godziny jeździe, czyli 15 km robiliśmy w godzinę czasu, bo takie są korki o tej godzinie. Pozdrawiam. Trójmiasto takie jest i małe Trójmiasto. Czas na relacje dla precyzyjnych. Mały tip. Robię relacje dla nich i pokażę Wam, co zrobić, żeby ulepszyć filmy albo zdjęcia, które zrobiliście telefonem, żeby te szumy zniknęły i żeby czerń była lepszą czernią. To jest coś, jeden z rzeczy, które mówię na moich kursach, a jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, na akademiafotomaniaku.pl. Kursy fotograficzne i kursy filmowania by Kowal. Wchodzimy w aplikację VSCO. W aplikacji VSCO klikam ten film, który przed chwilą nagrywałem. Bum, patrzcie. I jest sobie takie, no, dość blade. Czernie jest czernią, są dość spore szumy, nagrywane to szerokim kątem. I patrzcie ten preset. Bum. Bez, z. Bez i z. Czerń jest czernią i teraz tylko normalnie to po prostu zapisuję i po chwili wrzucę na relacje dla precyzyjnych. Tak samo tutaj patrzcie. Drugie ujęcie filmowe. Robiłem coś takiego. Bardzo stabilne, bo szeroki kąt w tych aparatach, bo to jest 11 Pro iPhone. Fajnie wygląda. I uwaga, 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 o patrzcie.
Bez z, bez z. Przyznaj się, pokazałem Ci tą aplikację i od tamtej pory używasz ją właściwie cały czas.
Cały czas. Zawsze.
No, zajebiste te presety.
Do każdego jednego zdjęcia z wykonanego telefonem, ale tak, do każdego jednego.
No, i do stories jak coś rzucasz, to poznaję. Ja poznaję od razu te presety, że je użyłeś.
Też.
Z koncertów często używasz, że Kowal jest na koncertach, są takie fajne właśnie jakieś światła i wtedy od razu używasz ten preset, bo to fajnie działa.
No. No. Tak.
Znaczy niekoniecznie ten, ale są zwykle ten.
No, zwykle ten. Znaczy, w sumie chyba zawsze. Ja nawet innych nie przeglądam.
Starasz się ten jeden, a oni mają dużo fajnych.
No.
Ja mam zawsze zapisane 10 ulubionych z tej aplikacji. No i zamierzam stworzyć kilka presetów takich, żeby móc używać je w Lightroomie również, właśnie na podstawie tego, co VSCO ma.
Także wbijajcie na Akademia Fotomaniaków. Tam się pewnie...
Fotomaniak.pl. Tam już są presety jakieś do kupienia, takie ślubne i inne, ale te kolejne też się pojawią, także zapraszamy, jeżeli chcecie użyć naszych presetów.
No. Tam się pewnie pojawią kolejne, nie? Tak jest.
Halo, jest tutaj, tak, jest tu ktoś? Słuchajcie, chciałem was przeprosić, a dokładnie chciałem przeprosić osobę, która pewnie tego nie zobaczy, ale w razie czego. Jeżeli widzicie limonkowego Mustanga z rejestracją GoPhoto i jeżeli niechcący nie wpuściłem was na przejściu dla pieszych, a od 2 miesięcy czy od miesiąca jest obowiązek zatrzymywania się, jeżeli pieszy zbliża się do przejścia dla pieszych, a nie kiedy dopiero ma zamiar wejść. To przepraszam, bo dzisiaj przyznaję, że znowu popełniłem ten błąd. Jadę, jadę, ktoś się zbliżał, a ja przyspieszyłem, zioma się zatrzymać. Naprawdę, no naprawdę. <laughs> Nie, no to jest takie chamskie, bo się zapomnę, a wiem, że mam obowiązek, także próbuję się do tego przyzwyczaić. Przepraszam z całego serduszka, nie przyklejajcie karnych kutów na moją szybę, ja naprawdę was przepraszam. Znaczy wejść ten trend, bo to jest niby trend, więc większość ludzi, którzy go tworzą, to mają jakby, mają bardzo dużo wyświetleń, a nie wiadomo jak to u nas będzie. Więc w sumie jak nie będzie dużo wyświetleń, to znaczy, że chujowo to zmontowałeś. Wiesz o tym?
I ten człowiek mówi to poważnie, kurwa.
Mogę mówić?
No.
Aha, jak ja zawsze pytam, mogę mówić czy coś, nigdy tego nie wrzucę do prawy. Mogę mówić? <clears throat> Co, mamy już coś mówić? Już? Damian, czy nagrywasz? Już? Mogę mówić?